Cześć, witam Was na kanale M G Board Games, z tej strony Gabriel, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam zasady do gry Circadians Nowy Świt, którą to otrzymałem od wydawnictwa Portal Games. Oczywiście standardowo na początku, e, przejdziemy sobie przez przygotowanie rozgrywki, potem jak już będziemy wiedzieć, co jest czym, opowiem Wam w skrócie, takim bardzo mocnym, o czym jest ta gra, na co my tutaj będziemy robić, a następnie przejdziemy już do szczegółowych zasad. Także nie przedłużając, przejdźmy do tego, jak przygotować rozgrywkę.
Umieśćcie planszę planety na środku stołu, którąkolwiek stroną do góry. Następnie umieśćcie na niej po trzy jednostki wody lub jeden klejnot na każdym z oznaczonych pól, a po umieszczeniu znaczników plansza powinna wyglądać w ten sposób. Wszystkie pozostałe zasoby umieśćcie w zasięgu wszystkich graczy. Jest to pula ogólna. Pomieszajcie sześć skrytek z klejnotami i losowo wsuńcie po jednej w każdą z pustych przestrzeni rozmieszczonych wzdłuż krawędzi planszy planety. A wersu tych żetonów nie należy ujawniać żadnemu z graczy. Połóżcie planszę negocjacji odpowiednią stroną ku górze, która odpowiada liczbie graczy biorących udział w rozgrywce. Odwróćcie każdą planszę frakcji wybraną stroną ku górze i wsuńcie je od góry w planszy negocjacji. Umieśćcie dwanaście znaczników incydentu w otworach po lewej stronie planszy negocjacji. Połóżcie planszę portu kosmicznego tą stroną ku górze, która odpowiada liczbie graczy biorących udział w rozgrywce. Zakrytą kartę wydarzenia Koniec epoki umieśćcie na planszy portu kosmicznego. Przetasujcie wszystkie pozostałe karty wydarzeń i dobierzcie sześć z nich, a następnie połóżcie je zakryte na zakrytej karcie końca epoki. Jest to wasza talia wydarzeń, a pozostałe karty odłóżcie do pudełka. Połóżcie sześć plansz stanowisk, każdą tą stroną ku górze, która odpowiada liczbie graczy biorących udział w rozgrywce. Pomieszajcie żetony farm i rozdzielcie je na trzy równe stosy, kładąc po jednym odkrytym na każdym z pól wzdłuż dolnej krawędzi planszy laboratorium. Analogicznie zróbcie to samo z żetonami statków, kładąc je na planszę odlewni. Farma Sunari, a także statek Ulkachtala powinny zostać w pudełku. Przetasujcie wszystkie karty kontraktów, aby uformować z nich zakrytą talię kontraktów. Gdyby talia kiedykolwiek się wyczerpała, przetasujcie stos kart odrzuconych, aby stworzyć nową talię. Każdy gracz wybiera swój kolor i otrzymuje następujące komponenty. Jedną bazę badawczą, jedną zasłonkę, trzy kości kładzie na bazie badawczej, a pozostałe dziesięć w rezerwie obok. Następnie pobiera piętnaście jednostek wody, cztery jednostki alg i dwie jednostki energii z puli ogólnej. Jednostki wody, alg i energii występują w dwóch wersjach. Mniejsza odpowiada jednej jednostce, a większa odpowiada pięciu jednostkom. Następnie każdy gracz bierze jedną żniwiarkę w swoim kolorze i umieszcza ją na centralnym polu planszy planety. Losowo ustalcie pierwszego gracza, który otrzymuje radio.
Rozdajcie graczom po trzy karty liderów. Każdy z graczy wybiera jedną z nich i kładzie odkrytą obok swojej bazy badawczej. Pozostałe karty liderów odłóżcie do pudełka. Niektórzy liderzy wchodzą do gry z własnymi żetonami lub innymi premiami. W takim wypadku gracze również powinni je otrzymać. Zdolności liderów zostały wyjaśnione na szóstej stronie instrukcji. Następnie każdy gracz dobiera cztery karty kontraktów na rękę. Następnie wybiera jedną, zaś pozostałe trzy przekazuje graczowi po swojej lewej stronie. Następnie z otrzymanych od gracza po prawej trzech kart powinien znowu wybrać i zatrzymać jedną, a pozostałe przekazać na lewo. Z ostatnich dwóch kart, które otrzyma, wybiera i zatrzymuje jedną, a drugą umieszcza na stosie kart odrzuconych. Każdy gracz powinien mieć teraz na ręce po trzy karty kontraktów.
Skoro już mniej więcej wiemy, co jest czym, najwyższy czas, abym opowiedział Wam w bardzo mocnym skrócie, co będziemy robić w grze Circadians Nowy Świt.
Celem rozgrywki jest poprowadzenie zespołu badaczy po niedawno odkrytej planecie Rych. Gracze będą zmuszeni do zarządzania swoją załogą, czyli kośćmi, aby odwiedzać różne części planety w celu handlowania, konstruowania i przeprowadzania badań naukowych. Otrzymywać będą punkty za negocjacje z tubylcami, pozyskiwanie zasobów, ulepszanie swoich baz badawczych, eksplorowanie planety i kolekcjonowanie klejnotów. Gra toczy się przez siedem rund, a na końcu finałowej gracz z największą liczbą punktów zwycięstwa zostaje ogłoszony zwycięzcą.
Rozgrywka w Circadians Nowy Świt trwa siedem rund, a te rundy są podzielone na poszczególne fazy. Przez te fazy oczywiście będziemy przechodzić po kolei, a te fazy macie napisane na swoich planszetkach. Ogólnie na planszetkach macie ściągę właśnie, co będziemy robić w każdej fazie, a te fazy to faza planu, faza wykonania, faza zbioru, a także faza odpoczynku. Przejdźmy teraz do szczegółowego opisu, co będziemy robić w każdej z tych poszczególnych faz.
Na początku fazy planu odkryjcie wierzchnią kartę wydarzenia. Jest to wydarzenie, które obowiązuje w danej rundzie. Po odkryciu karty wszyscy gracze równocześnie rzucają za zasłonkami wszystkimi swoimi dostępnymi kośćmi. Podczas pierwszej rundy każdy gracz będzie dysponował trzema kośćmi, a ich liczba będzie się zwiększać lub zmniejszać w czasie rozgrywki. Co ważne, gracze w tym momencie nie mogą zmieniać wartości na wyrzuconych kościach. A za swoimi zasłonkami gracze muszą teraz przydzielić wyrzucone kości do różnych miejsc na swoich bazach badawczych. Przydzielając kości, gracze mają dwie dostępne opcje: garaże, a także farmy. Garaże są używane do wysyłania kości do innych lokacji w następnej fazie. Przydzielając kości do garaży, gracze muszą zawsze zapełniać je od lewej do prawej. Pierwszy od lewej garaż zawiera statek, który umożliwia zwiększenie lub zmniejszenie o jeden wartości kości wysłanej dokładnie z tego garażu. Co ważne, szóstka nie może stać się jedynką, a także jedynka nie może stać się szóstką. Garaż ten nie posiada także związanego z nim kosztu w algach. Wszystkie pozostałe garaże rozpoczynają grę z łazikami, ale podczas rozgrywki mogą być ulepszone przez zainstalowanie w nich statków.
Na potrzeby rozgrywki te garaże są uznawane za puste. Wszystkie mają nad sobą wydrukowany koszt w algach, który trzeba zapłacić przy wysłaniu z nich kości podczas fazy wykonania. Farmy natomiast są używane do pozyskiwania zasobów podczas fazy zbiorów. Przydzielając kości do farm, gracze nie muszą tego robić w konkretnej kolejności. Mogą swobodnie przydzielać je do dowolnej dostępnej farmy. Pierwsza od lewej farma nie produkuje żadnych zasobów. Przydzielenie do niej kości o dowolnej wartości będzie zwiększać wartości kości we wszystkich pozostałych farmach o trzy, maksymalnie do sześciu. Pozostałe dwie farmy produkują jeden ze wskazanych na nich surowców. Wyprodukowaną liczbę określa wynik na przydzielonych do nich kościach. Tabelka znajdująca się poniżej farm wskazuje, jak dużo produkują one wybranego zasobu. Przykładowo, pokazana wyżej farma z kością o wartości pięć wyprodukuje albo siedem jednostek wody, albo pięć jednostek energii. Ostatnie trzy pola po prawej stronie to fundamenty. W czasie rozgrywki gracze mogą budować na nich dodatkowe farmy. Na początku fazy wykonania wszyscy gracze odkładają na bok swoje zasłonki, aby odsłonić przydzielone przez siebie kości. Od tego momentu nie mogą oni już zmieniać miejsca swoich kości. Niezależnie od aktualnej kolejności tur graczy, w obecnej rundzie wszystkie kości z kwatery głównej są wysyłane w takiej kolejności, w jakiej zostały w niej umieszczone. Nie dochodzi do tego w pierwszej rundzie i będzie miało miejsce w kolejnych, pod warunkiem, że gracze umieszczą tu kości. Przy wysyłaniu kości z kwatery głównej nie mogą być one tam wysłane z powrotem. Pierwsza kość w kwaterze głównej może przy wysyłaniu opcjonalnie zostać odwrócona na swoją przeciwległą ściankę. Gdy nie ma już żadnych kości do wysłania z kwatery głównej, gracze rozpoczynają wysyłanie kości przydzielonych do swoich garaży. Robi się to w kolejności tur zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, poczynając od gracza posiadającego radio. W swojej turze gracz wysyła jedną kość, a następnie robi to gracz po jego lewej stronie. Trwa to do momentu, gdy nie ma już żadnych kości pozostałych w garażach. Jeśli jakiś gracz nie posiada kości do wysłania w swojej turze, musi spasować. Gracz musi zawsze wysłać kość ze swojego garażu położonego najbardziej po lewej stronie. Większość garaży posiada wydrukowany koszt w algach, który musi być zapłacony przy wysłaniu kości. Jeżeli gracz nie może albo nie chce zapłacić, to ta oraz wszystkie pozostałe kości w jego garażach są natychmiast wysyłane na pole kantyny w jego bazie badawczej. Gracz natychmiast otrzymuje dwie jednostki wody z puli ogólnej za każdą kość wysłaną do kantyny. Niektóre statki mogą oddziaływać na koszt danej akcji albo wpływać na wartość kości przy jej wysyłaniu.
W grze istnieje dziewięć różnych lokacji, do których możemy wysłać nasze kości. Także teraz omówmy sobie te wszystkie dziewięć lokacji.
Wysyłając kość do kwatery głównej należy pamiętać, że kość tam wysłana musi być umieszczona na najwyższym dostępnym miejscu, czyli kolejno pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Każde wybrane miejsce natychmiast przynosi nagrodę w postaci dwóch kart kontraktów lub też pięciu jednostek wody. Wysłanie kości do obozu górniczego umożliwia graczom pozyskanie klejnotów. Kość tam wysłana może być umieszczona w dowolnym z dostępnych pól. W zależności od wartości wysłanej kości oraz pola, na którym ją umieszczono, gracz musi zapłacić odpowiedni koszt wody. Liczba jednostek wody, które gracz musi wydać, równa jest różnicy między liczbą wskazaną pod polem a wartością kości na nim umieszczonej. Przykładowo gracz wysłał kość o wartości cztery do miejsca x równa się dziesięć w obozie górniczym. Musi zatem zapłacić dziesięć, odjąć cztery, czyli sześć jednostek wody do puli ogólnej, aby pozyskać jeden klejnot. Wysłanie kości do laboratorium umożliwia graczom budowanie nowych farm. Gracz, aby skorzystać z laboratorium, musi wysłać jednocześnie dwie kości o takich samych wartościach. Druga kość z każdej pary musi być kolejną dostępną kością gracza. Na przykład, nawet jeżeli pierwsza kość była wysłana z kwatery głównej, to druga musi być kolejną, jaką gracz ma dostępną. Jeżeli nie ma on jeszcze jednej kości w kwaterze głównej, to będzie to kość w jego pierwszym garażu. Po wysłaniu pary gracz musi zapłacić albo trzy jednostki alg, albo dziesięć jednostek wody, żeby zbudować nową farmę. Może wybrać dowolną z wierzchu trzech dostępnych stosów. Żeton farmy jest wówczas kładziony na jego pierwszym od lewej fundamencie. Gracz może też zniszczyć wcześniej zbudowany żeton farmy i położyć na jego miejscu tam właśnie budowany. Działanie wszystkich farm jest wyjaśnione na dziewiątej stronie instrukcji. Wysyłanie kości do odlewni umożliwia graczom ulepszanie swoich garaży statkami. Kosztuje to albo dwie jednostki energii, albo dziesięć jednostek wody. Rodzaj otrzymywanego statku zależy od wartości wysłanej kości. Pozyskanie statku z lewego stosu wymaga jedynki lub dwójki, ze środkowego trójki lub czwórki, a z prawego piątki lub szóstki. Dostępny jest zawsze tylko wierzchni statek z każdego stosu. Nowo pozyskane żetony statków są kładzione na pierwszym od lewej wolnym garażu. Gracz może zniszczyć wcześniej zbudowany żeton statku, aby umieścić nowy w jego miejscu. Działanie statków jest wyjaśnione na dziesiątej stronie instrukcji. Wysyłając kość na targowisko, gracz może wymienić swoje zasoby na inne zgodnie z wybranym polem. Natomiast wartość kości określa maksymalną liczbę pojedynczych wymian. Wysłanie kości do akademii umożliwia graczom otrzymywanie dodatkowych kości z rezerwy.
Po wysłaniu kości do Akademii gracz musi zapłacić wskazanymi tam zasobami, aby otrzymać jedną lub dwie kości. Typ zasobu jest określony przez pole, na którym umieszczono kość. Gracz wybiera, czy zapłaci za jedną, czy też za dwie kości. Nowo pozyskane kości powinny być zabrane z rezerwy i umieszczone na dolnej części bazy badawczej gracza. Kości dodane w ten sposób będą dostępne dopiero w przyszłych rundach. Natomiast gdy gracze nie mają już w rezerwie dodatkowych kości, nie mogą otrzymać ich więcej. Wysłanie kości do sterowni umożliwia graczowi przemieszczenie żniwiarki na planszy planety po zapłaceniu dwóch jednostek energii lub dziesięciu jednostek wody. Musi on wówczas przemieścić żniwiarkę na sąsiednie pole na planszy planety. Kierunek, w jakim może to zrobić, określa wartość kości wysłanej do sterowni. Jak pokazano na planszy sterowni, kość o wartości dwa przemieściłaby żniwiarkę o jedno pole w prawo na planszy planety. Jeżeli żniwiarka przemieści się na pole zawierające klejnot lub wodę, gracz natychmiast usuwa je z tego pola na planszy i dodaje je do swojej puli. Co ważne, na jednym polu może znajdować się kilka różnych żniwiarek. Wzdłuż krawędzi planszy planety znajduje się sześć strzałek. Gracze mogą ich używać do przemieszczania swoich żniwiarek na przeciwległą krawędź planszy planety. Robiąc to, muszą przemieszczać je tak, aby wyszły za planszę, podążając za strzałką. Wówczas ich żniwiarki natychmiast pojawiają się na polu ze strzałką po przeciwnej stronie planszy planety. Wysyłanie kości na planszę negocjacji jest dla graczy jednym z głównych sposobów zdobywania punktów w grze. Kość może tu zostać wysłana na dowolne z dostępnych pól. Przykładowo, jeśli gracz chciałby wysłać kość na górne lewe pole na planszy negocjacji, musiałby zapłacić sześć jednostek alg do puli ogólnej. Kiedy już kość została wysłana na planszę negocjacji, pozostaje tam na resztę rozgrywki. Po jej wysłaniu i zapłaceniu wymaganego kosztu w zasobach należy sprawdzić, czy jakiś wypełniony przez nas wcześniej kontrakt nie posiada zdolności związanej z planszą negocjacji lub konkretną frakcją. Zdolności te mogą być rozpatrzone natychmiast po zapłaceniu kosztu negocjacji. Opcjonalnie można również skorzystać ze zdolności frakcji wydrukowanej pod ilustracją. Następnie sprawdzamy, czy umieszczona przez nas kość jest pierwszą taką kością na całej planszy negocjacji. Jeżeli tak, możemy wykonać akcję postępu. Aby skorzystać z postępu, gracz musi przemieścić odpowiedni dla wartości jego kości znacznik incydentu z lewej strony planszy negocjacji na dowolne, dostępne pole po prawej stronie w tym samym rzędzie. Gracz musi natychmiast rozpatrzyć nagrodę, której symbol wydrukowany jest nad wybranym polem. Gracze mogą przy negocjacjach z frakcjami napotkać również komplikacje. Aby ustalić, czy gracz napotkał komplikacje, należy spojrzeć na wartości wszystkich kości w kolumnie, do której wysłał on swoją kość. Jeżeli suma wartości na wszystkich kościach w tej kolumnie osiągnie lub przekroczy określoną wartość, albo jeżeli już jedna lub więcej wcześniej umieszczonych kości ma taką samą wartość jak właśnie umieszczona kość, może wystąpić komplikacja.
Wzdłuż dolnej krawędzi lewej strony planszy negocjacji znajduje się sześć znaczników incydentu, każdy z wydrukowanym nad nim warunkiem. Pierwsze cztery odwołują się do całkowitej sumy wartości kości w danej kolumnie, podczas gdy pozostałe dwa odnoszą się do kości o tej samej wartości w kolumnie. Możliwa jest sytuacja, w której gracz spełni jednocześnie kilka warunków komplikacji, jednak wybiera i rozpatruje tylko jedną z nich. Gdy rozpatruje się komplikację, gracz musi przesunąć odpowiadający jej warunkowi znacznik incydentu z lewej strony na dowolne puste pole z prawej strony. Gracz musi natychmiast rozpatrzyć karę, której symbol wydrukowany jest nad wybranym polem. Jeżeli gracz może otrzymać którąś z kar, to musi to zrobić. Na przykład, jeżeli nie ma klejnotów, to nie może wybrać strać jeden klejnot, aby uniknąć innej kary, którą mógłby w stanie ponieść. Jednak nawet jeżeli żadna z dostępnych kar w żaden sposób by go nie dotknęła, to i tak musi wybrać jedną z nich. Jeżeli zniszczenie żetonu statku lub farmy spowoduje powstanie pustej przestrzeni między takimi żetonami, należy przesunąć je w lewo, aby wypełnić puste miejsce. Wysyłając kość do magazynu, można ją umieścić na dowolnym wolnym polu, jeżeli tylko jej wartość odpowiada wybranej kolumnie. Gracz może kłaść kości w dowolnym z trzech dostępnych rzędów. Dodatkowym wymogiem przy wysyłaniu kości do magazynu jest to, by gracz był zarazem w stanie wypełnić kontrakt. Kiedy kości zostają wysłane do magazynu, pozostają tam na resztę rozgrywki, a aby wypełnić kontrakt, gracz musi umieścić kartę kontraktu odkrytą obok swojej bazy badawczej. Jednocześnie musi zapłacić do puli ogólnej wszystkie surowce pokazane w lewym górnym rogu tej karty. Przykładowo wypełnienie tego konkretnego kontraktu będzie kosztować trzy jednostki wody i dwie jednostki energii. Nagrodą za kontrakt jest akwadziałko, warte dwa punkty na koniec gry. Posiada też ono stałą zdolność zapewniającą zniżkę pięciu jednostek wody dla wszystkich przyszłych akcji wykonywanych w odlewni. Podczas gdy niektóre nagrody z kart kontraktów mają zdolności działające w czasie rozgrywki, inne zapewniają bonusy do punktowania na koniec gry. Pełną listę wszystkich kart kontraktów można znaleźć na dwudziestej stronie instrukcji. Po wypełnieniu kontraktu gracz również otrzymuje nagrodę za dostawę zgodnie z rzędem, w którym umieścił swoją kość. Widoczne są one po prawej stronie każdego rzędu. Pierwszy pozwala przesunąć żniwiarkę o jedno pole, dzięki drugiemu otrzymujemy jedną kość z rezerwy, a na trzecim dobieramy dwie karty kontraktów.
Po fazie wykonania przechodzimy do fazy zbiorów i to właśnie w tej fazie gracze będą zdobywać większość swoich zasobów, czy to właśnie ze żniwiarek, czy to właśnie ze swoich farm. W tej fazie gracze mogą wykonywać wszystkie swoje ruchy jednocześnie.
W zależności od pozycji żniwiarek na planszy planety gracze mogą uzyskać wodę, algi, energię, klejnoty lub kości. Kilkoro graczy może prowadzić zbiory z tego samego pola. Przykładowo żniwiarka czerwona wyprodukuje dwanaście jednostek wody, natomiast żniwiarka niebieska wyprodukuje sześć jednostek wody i cztery jednostki alg. Gracze otrzymują również zasoby ze wszystkich aktywnych farm.
Niektóre z nich do aktywacji wymagają kości, podczas gdy inne w każdej rundzie produkują zasoby pasywnie. Gracze mogą rozpatrywać swoje farmy w dowolnej kolejności. Przykładowo pierwsza farma zwiększa wartość wszystkich pozostałych kości w pozostałych farmach o trzy, podwyższając tę umieszczoną na trzeciej farmie z dwójki do piątki. Druga farma wymaga kości do aktywacji i nie produkuje w tej rundzie niczego. Z trzeciej farmy pozyskamy albo siedem jednostek wody, albo dwie jednostki energii. Z kolei czwarta farma pasywnie produkuje jedną jednostkę energii. Kiedy już wszyscy gracze zebrali swoje zasoby w danej rundzie, gra przechodzi do fazy odpoczynku. Każdy gracz równocześnie zwraca do swojej puli wszystkie swoje kości z sześciu plansz stanowisk, farm oraz kantyn. Kości na planszy portu kosmicznego i planszy negocjacji pozostają tam, gdzie były do końca gry. Następnie gracz posiadający radio przekazuje je graczowi po lewej stronie. Gracze muszą teraz sprawdzić, czy nie mają więcej niż pięć kości w swojej puli lub więcej niż ośmiu kart kontraktów na ręce. Wszelkie nadmiarowe kości należy zwrócić do rezerwy, zaś nadmiarowe karty kontraktów wybrane przez danego gracza trzeba odrzucić. Kości w kwaterze głównej wliczają się do limitu posiadania pięciu kości, czyli posiadając jedną kość w kwaterze głównej na swojej bazie badawczej możemy mieć maksymalnie cztery aktywne kości. Jeżeli nie jest to siódma runda, gracze przechodzą do kolejnej rundy.
Gra kończy się natychmiast po fazie odpoczynku w siódmej rundzie. Gracze będą to widzieć po tym, że karta wydarzeń zostanie wyczerpana, a ostatnim wydarzeniem w każdej rozgrywce zawsze jest koniec epoki, więc to nam symbolizuje, że jest to na przykład ostatnia runda w danej rozgrywce. Oczywiście gracze po fazie odpoczynku w siódmej rundzie będą zliczać swoje punkty zwycięstwa.
Każdy gracz będzie otrzymywał punkty zwycięstwa za kości na planszy negocjacji, tyle punktów zwycięstwa, ile jest widocznych przy każdej z jego kości. Będzie otrzymywał punkty również za wypełnione kontrakty, zarówno za punkty zwycięstwa widoczne na karcie, jak i bonusy punktowe na koniec gry na niektórych z kart kontraktów. Jeżeli żniwiarka znajduje się na skrytce z klejnotami, gracz otrzymuje tyle punktów, ile widnieje na zajmowanej skrytce. Gracze otrzymują również punkty zwycięstwa widoczne na niektórych statkach i farmach, jak i również punkty pozyskujemy za pierwsze puste pole, licząc od lewej strony w rzędzie garażu, a także w farmie. Dodatkowo każdy pozostały klejnot jest warty jeden punkt zwycięstwa.
Gracz z największą liczbą punktów zwycięstwa zostaje oczywiście zwycięzcą. Jeżeli natomiast jest remis, wtedy patrzymy, który z graczy ma większą pulę kości dostępną właśnie w swojej bazie badawczej. Natomiast jeżeli dalej jest remis, wtedy patrzymy na gracza, który ma łączną większą pulę swoich zasobów alg, energii, a także wody. Jeżeli dalej jest remis, gracze dzielą się zwycięstwem.
I tak właśnie prezentują się zasady do gry Circadians Nowy Świt. Mam nadzieję, że, to po, że po tej wideoinstrukcji będziecie w stanie rozegrać swoją pierwszą partię. Jeżeli film Wam się podobał, oczywiście zostawcie lajka, komentarz, a także subskrypcję, aby być na bieżąco. Ja oczywiście dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego materiału. Cześć!